Dzień dobry Państwu. Ja mam taką potrzebę jakoś na rozpoczęcie może zaznaczyć to, że ja jako psychoterapeuta nie tyle właściwie pracuję z osobami umierającymi czy z osobami nieuleczalnie chorymi, ale pracuję z osobami, które cierpią, tylko cierpią w takim sensie często egzystencjalnym. Bo jako psychoterapeuta pracuję w ujęciu logoterapii i logoterapia to jest takie podejście terapeutyczne, które generalnie jest skoncentrowane na sensie i na wartościach. I prowadzę między innymi takie warsztaty weekendowe logoterapeutyczne, które coraz wyraźniej i dobitniej z każdym rokiem mi pokazują, że my ludzie i właściwie wszyscy ludzie mamy bardzo silną potrzebę rozmawiania na temat sensu i rozmawiania na temat wartości. Że wszyscy w jakimś stopniu doświadczamy czasami czegoś, co twórca logoterapii nazywał pustką egzystencjalną, czy inaczej nudą egzystencjalną, i że mamy potrzebę w bliskim spotkaniu z drugim człowiekiem podzielić się naszymi wątpliwościami, naszym niepokojem, które wynikają z poczucia bezsensu, czy z trudnościami w tym, aby ten sens odnaleźć. Też mam potrzebę zaznaczyć, bo to słowo logoterapia jest takim słowem, które się może różnie kojarzyć i zazwyczaj w naszym kraju w pierwszym momencie kojarzy się z logopedią, więc od razu zaznaczę, że to kompletnie nie o to chodzi, że logoterapia jest terapią sensem i terapią wartościami przede wszystkim. Twórcą tego kierunku terapeutycznego jest austriacki psychiatra i psychoterapeuta, który nazywa się Viktor Frankl. I to, co jest najbardziej charakterystyczne w historii tego człowieka, to przede wszystkim fakt, że Viktor Frankl spędził dwa lata w obozach koncentracyjnych, między innymi w Auschwitz, i on przetrwał ten czas, przeżył, a co jeszcze dużo rzadziej się zdarza, przetrwał w bardzo dobrej kondycji psychicznej i w tym czasie, właśnie w trakcie pobytu w obozach, stworzył właśnie podstawowe założenia logoterapii. I myślę, że to jest to, co mnie w logoterapii tak najbardziej zawsze porusza i jakoś zatrzymuje, Że mówimy tutaj o pewnej teorii psychologicznej, ale ta teoria psychologiczna, ona nie powstała w zaciszu domowej biblioteki, czy nie powstała w jakimś ośrodku naukowym, gdzie były robione setki badań, ankiet i tak dalej. Tylko mówimy o pewnych założeniach z jednej strony psychologicznych, ale one powstały w tak ekstremalnie trudnych i ciężkich warunkach, jakich właściwie myślę, że nie jesteśmy w stanie sobie teraz wyobrazić. Ja właściwie za każdym razem czuję się odrobinę niekomfortowo, jak wspominam o tych doświadczeniach Frankla, <clears throat> no bo myślę, że jest to coś, do czego nie jesteśmy w stanie się tutaj zbliżyć. Ten ogrom cierpienia i zobaczenia, do czego w stanie jest dojść drugi człowiek w krzywdzeniu innych ludzi, był tak ekstremalny, no że trudno właściwie o tym, o tym opowiadać. No i można się w takim razie zastanowić, jakie są te podstawowe założenia logoterapii, czym Viktor Frankl kierował się w tych okropnie trudnych warunkach, że te założenia pozwoliły mu wytrwać i przetrwać. Jednocześnie w tym też czasie pomagać innym ludziom. I proszę Państwa, takie główne, podstawowe założenie logoterapii bazuje na tym, że człowiek, absolutnie każdy z nas, zawsze, w nieważne jak trudnej sytuacji życiowej, zawsze pozostaje wewnętrznie wolny. Czyli bez względu na to, w jak ciężkiej sytuacji się znajdziemy, zawsze posiadamy taki element wewnętrznej wolności, której nikt i nic nie jest nam w stanie zabrać. Jak pisze Viktor Frankl, jest to ostatnia wolność, jaka człowiekowi została. A wolność ta polega na tym, że zawsze w każdej sytuacji mamy wolność przyjęcia własnej, osobistej postawy wobec sytuacji, w której się znajdujemy. I nikt i nic tej wolności nie jest w stanie absolutnie nam zabrać. I oczywiście logoterapia spotyka się z liczną krytyką bazującą na tym, no że przecież człowiek posiada wiele różnorodnych uwarunkowań, tak? Mamy różne uwarunkowania psychiczne, bo wychowaliśmy się w jakiejś konkretnej y, rodzinie, mamy cały zestaw tak zwanych mechanizmów obronnych, które na nas jakoś wpływają. Mamy uwarunkowania biologiczne, genetyczne, mamy też uwarunkowania socjologiczne, więc tych uwarunkowań i tego, co na nas wpływa, co w jakiś sposób wpływa na to, jak się zachowujemy, jakie decyzje podejmujemy i w którym kierunku podążamy, jest bardzo dużo.
Tylko że w logoterapii uznajemy, że te uwarunkowania mają naprawdę potężną moc, ale ta moc nigdy nie będzie wszechpotężna. I oczywiście dyskusja o tym, czy człowiek faktycznie posiada wolną wolę, czy człowiek posiada wolność, to jest dyskusja, która w świecie filozofów wydaje się, że toczy już się właściwie od setek lat i no niemożliwym jest, mi się przynajmniej tak wydaje, aby tutaj jakoś jednoznacznie odpowiedzieć. I nawet kiedy Wiktorowi Franklowi to pytanie było zadawane, żeby udowodnił w takim razie, że człowiek faktycznie jest wolny, jak on może to udowodnić? To na takie pytanie Viktor Frankl również odpowiada pytaniem, wydaje mi się, że tak trochę prowokacyjnie, a odpowiada na to w taki sposób. Co pozostanie człowiekowi, jeżeli zabierzemy mu ten element wewnętrznej wolności? Gdzie człowiek ma szukać ratunku, zdrowia, uzdrowienia, jeżeli stwierdzimy, że jest tylko zbiorem pewnych mechanizmów psychicznych i istotą, która jest uzależniona od tych wszystkich zewnętrznych bodźców, które na niego wpływają? Gdzie w takim razie szukać ratunku? Ale też logoterapia ma to do siebie, że mówienie o wolności, o tym, że człowiek posiada wewnętrzną wolność, której nikt i nic nie jest mu w stanie zabrać, myślę, że w absolutnie każdym z nas, jeżeli się do tego zbliżymy, jeżeli się temu przyjrzymy, może rodzić bardzo złożone i skomplikowane uczucia. Złożone w takim sensie, że z jednej strony zwiększone poczucie wolności w sposób naturalny, wydaje mi się, wzbudza nas większą ekscytację, radość, poczucie siły, poczucie życia, bo zaczynamy widzieć więcej dróg, więcej możliwości, zaczynamy widzieć, że możemy coś więcej, że możemy coś inaczej. Ale jednocześnie, zbliżając się do poczucia wolności, człowiek zbliża się również do większej odpowiedzialności za decyzje, które podejmuje. Bo teraz jeżeli widzimy więcej dróg, widzimy więcej możliwości, to automatycznie wybór jednej drogi i podjęcie jednej decyzji wiąże się ze stratą wszystkich innych możliwości. I w tym sensie, myśląc logoterapeutycznie, każda decyzja niesie ze sobą jakiś zysk, ale każda decyzja niesie też ze sobą jakąś stratę. I naturalne jest, że ta strata może w nas budzić jakiegoś rodzaju niepokój, napięcie czy pomieszanie.
I dlatego właśnie często uznaje się, że taka praca logoterapeutyczna wymaga czegoś, co się nazywa egzystencjalną odwagą. Egzystencjalną odwagą słuchania o wrodzonej wolności, którą każdy z nas posiada. Co więcej, Viktor Frankl <clears throat> pisze w taki sposób, że człowiek właściwie nie tyle posiada wolność, co nawet sam jest wolnością. I nawet jeżeli twierdzi, że wolności nie posiada, nie ma, to decyduje tak właśnie dzięki wolności, którą jest. Myślę, że tą egzystencjalną odwagę bardzo dobrze obrazuje pewna anegdota, którą Viktor Frankl przytacza w jednej, w jednej ze swoich książek. Anegdota ta mówi o tym, że było to gdzieś w połowie dwudziestego wieku i były to czasy, kiedy głównym takim kierunkiem znanym terapeutycznym była psychoanaliza stworzona przez pana Zygmunta Freuda i Viktora Frankla odwiedził pewnego dnia taki fan psychoanalizy, żeby dopytać się, czym właściwie jest ta cała logoterapia i o co w tym wszystkim chodzi. I w trakcie tej rozmowy ten pan zapytał Frankla, czy poprosił go raczej, żeby tak w dwóch zdaniach wytłumaczył, czym się różni psychoanaliza od logoterapii. No to bardzo trudne zadanie, bo pan Freud napisał no, dziesiątki opasłych tomów na temat swojej teorii psychologicznej, a Frankl miał w dwóch zdaniach wytłumaczyć to, ale zrobił to w następujący sposób. Powiedział tak. Psychoanaliza to jest wtedy, kiedy pacjent no, leży sobie na kozetce, a terapeuta siedzi za nim, a pacjent opowiada o rzeczach, o których za bardzo nie ma ochoty opowiadać. Logoterapia natomiast to jest wtedy, kiedy pacjent siedzi naprzeciwko terapeuty i słucha o rzeczach, o których za bardzo nie ma ochoty słuchać. I w tym sensie logoterapia wymaga egzystencjalnej odwagi, że jest pewnym rodzajem konfrontacji z czymś, czego być może czasami nie do końca chcemy usłyszeć. I właściwie takim głównym pytaniem, którym ja tutaj chcę się dzisiaj z Państwem zająć, to jest takie pytanie, jak logoterapia rozumie cierpienie i na czym według logoterapii polega właściwie sens cierpienia i czy można, nawet patrząc tak z perspektywy psychicznej, psychologicznej, odnaleźć w cierpieniu głębszy sens, a nawet czy może być tak, że cierpienie czasami, nie zawsze, ale czasami świadczy o rozwoju psychicznym, a nie o problemach psychicznych.
I temu pytaniu chciałbym się z Państwem dzisiaj właśnie przyjrzeć. Jeżeli mogę prosić o kolejny slajd, który mi trochę ułatwi opowiadanie kolejnej kwestii. Patrząc na ten schemat, on generalnie ilustruje cztery rodzaje różnych doświadczeń, które myślę, że każdy z nas jakoś już doświadczył, czy jakoś regularnie w swoim życiu doświadcza. Dwa z nich myślę, że są w naszym współczesnym świecie uznawane za bardziej w cudzysłowie normalne i powszechne, natomiast dwa inne wydają się niezrozumiałe czy bardzo trudne do osiągnięcia. Już Państwu tłumaczę. Pierwsze doświadczenie, o którym chcę wspomnieć, to jest doświadczenie oznaczone tutaj symbolem A jeden, które można nazwać jako spełnienie dzięki sukcesowi. No, wydaje się naturalne, że jeżeli ustalamy sobie jakiś konkretny cel, jakiś plan, coś, co chcemy osiągnąć, no jeżeli już po wielu miesiącach czy latach ciężkiej pracy udaje nam się do tego zbliżyć, no to naturalne wydaje się to, że powinniśmy mieć poczucie sukcesu i spełnienia. Często sami siebie od tego wymagamy, że tak powinniśmy się czuć i bardzo często jest tak, że również inni od nas wymagają, że skoro taki sukces osiągnęliśmy, to powinno w nas się pojawiać tylko czyste spełnienie i czysta radość. Natomiast drugie doświadczenie, które również y, wydaje się naturalne, jest powszechnie akceptowane, to doświadczenie A dwa, czyli rozpacz z powodu porażki. Jeżeli ustaliliśmy sobie kolejny cel do osiągnięcia i nie udało się go osiągnąć, no to wydaje się, że jedyne co możemy zrobić, to po prostu wpaść w rozpacz, doświadczyć cierpienia i że musi ono trwać tak długo, aż nie postawimy sobie kolejnych celów i nie zbliżymy się do kolejnego sukcesu, który sprawi, że tego cierpienia czy rozpaczy będzie mniej w naszym życiu. Natomiast myśląc w ujęciu logoterapeutycznym, widzimy, że nasze ludzkie doświadczenia są dużo bardziej złożone i skomplikowane i nie da się ich wytłumaczyć w tak prosty sposób. Jeżeli przyjrzymy się bliżej, możemy zauważyć, że bardzo wiele osób, i myślę, że każdy z nas w różnej sferze swojego życia czegoś takiego doświadczył, doświadcza czegoś, co tutaj oznaczyłem symbolem B jeden, co można, co można nazwać rozpaczą pomimo sukcesu.
O tym doświadczeniu yy, mówi się często w takich badaniach przeprowadzanych na Harvardzie. Jak sama nazwa wskazuje, uczelnia bardzo prestiżowa, a badania te polegają na tym, że bada się w nich satysfakcję osób, które ukończyły Harvard dwadzieścia lat po ukończeniu uczelni. I w tym badaniu bada się ich satysfakcję no, z życia, z tego, jak w tej chwili wygląda. A jak się Państwo domyślają, są to w zdecydowanej większości osoby, które wykonują bardzo prestiżowe zawody, lekarze, prawnicy, bardzo dużo zarabiają. I okazuje się, że ogromny odsetek tych osób doświadcza czegoś, co Frankl nazywa tak zwaną pustką egzystencjalną, czy inaczej nudą egzystencjalną. Okazuje się, że mimo poświęcenia wielu lat pracy nie potrafią w tym, co sobie wyznaczyli jako cel, jako ostateczne spełnienie, odnaleźć poczucia szczęścia i satysfakcji. I myślę, że jest to coś, co w jakimś stopniu jest dla nas wszystkich wspólne. Kiedy ustalamy sobie jakiś cel, kiedy chcemy coś osiągnąć i w momencie ustalania tego celu często fantazjujemy sobie o tym, jakie niesamowite będzie to uczucie, kiedy już się do tego zbliżymy, kiedy to złapiemy. Często tym fantazjom towarzyszy takie poczucie, że wtedy całe napięcie właściwie z nas zniknie, że pozostanie tylko radość, satysfakcja i poczucie spełnienia. Jakże często okazuje się, że kiedy już zbliżamy się do tego celu, do tego sukcesu, ta satysfakcja trwa bardzo krótki czas, albo nawet czasami nie ma jej w ogóle. I myślę, że ten moment w ujęciu egzystencjalnym jest koszmarnie trudny. Bo jeżeli pracowaliśmy na coś miesiące, lata, czy nawet pół naszego życia i w chwili, kiedy nie ma tego idealnego spełnienia, nie ma idealnego szczęścia, to konfrontacja ze stratą tak wielu lat jest potwornie trudna. I to trudne położenie, w którym znajdują się ci absolwenci Harvardu już dwadzieścia lat po ukończeniu uczelni, polega na tym, że są w niesamowicie silnej presji bycia idealnie zadowolonym ze swojego życia. No przecież mają tak wspaniały zawód, tak prestiżowy, mają tak dużo pieniędzy, mają rodzinę. To życie z boku wygląda wręcz na idealne. Więc jak oni mogą się przyznać, że doświadczają czegoś takiego jak poczucie bezsensu, poczucie pustki?
Że czasami jest tak, że budzą się w środku nocy, kiedy jest absolutna cisza, kiedy wszyscy pozostali członkowie rodziny śpią, kiedy są w całkowitej samotności sami ze swoimi myślami i twierdzą, że nie poznają siebie w tym życiu, że to wszystko jest dla nich tak kompletnie bez sensu, że już nie są w stanie w tym wytrwać. Ale później budzą się rano i kolejny dzień wygląda dokładnie tak samo, ponieważ ogromnie trudno przyznać się, myślę, każdemu człowiekowi do tego, że można doświadczać rozpaczy pomimo sukcesu, że można doświadczać ogromnego cierpienia pomimo tego, co całe życie wydawało nam się sukcesem. Ale zbliżenie się do tej rozpaczy i do tego cierpienia jest ogromnym kierunkiem w stronę rozwoju psychicznego. I właściwie dopóki człowiek nie zbliży się do tego cierpienia, to będzie trwał w pewnego rodzaju stagnacji psychicznej. Będzie pokazywał poczucie spełnienia i satysfakcji mimo wewnętrznej rozpaczy i cierpienia, a im dłużej i mocniej będzie to w sobie dusił, tym bardziej będzie się rozrastać to poczucie bezsensu i pustki egzystencjalnej. Czyli właściwie pierwszym krokiem, jeżeli ktoś jest w doświadczeniu B jeden i ma tą rozpacz z powodu sukcesu, jest przyznanie się, że to, co być może całe życie nazywał sukcesem, jest tak naprawdę porażką. I to jest ten ogromny trud. To jest ten ogromny trud, ponieważ przyznanie się do tego sprawiłoby, że człowiek wszedłby w to doświadczenie rozpaczy z powodu porażki. A bardzo często mamy takie wyobrażenie, że kiedy już zbliżymy się do cierpienia, że kiedy choć odrobinę będziemy tą rozpacz i cierpienie odczuwać, że to nas nigdy nie opuści, że to nas całkowicie załamie, że już nie będziemy w stanie niczym absolutnie więcej się zająć. Natomiast cierpienie niesie w sobie taki sens, że ma w sobie rewolucyjne napięcie. I to rewolucyjne napięcie informuje nas o tym, że nie jesteśmy w stanie czegoś ścierpieć, że nie jesteśmy w stanie ścierpieć tego, jak wygląda świat, jak wygląda nasze życie, jak to wszystko funkcjonuje. I potrzebujemy to ścierpieć, potrzebujemy cierpieć, aby w tym procesie cierpienia zacząć godzić się na świat takim, jaki jest.
I w tym sensie można powiedzieć, że zadanie logoterapeuty to jest trochę tak jak zadanie okulisty, że logoterapeuta pracuje nad tym, aby poprawić jakość szkieł w okularach pacjenta, poprawić w takim sensie, aby dzięki lepszemu widzeniu widział świat i życie takim, jakie naprawdę są, z całym bólem, trudem, rozpaczą i cierpieniem, które jest nieustannie dookoła w nas, i w nas samych, i w innych ludziach. I zbliżenie się do takiego widzenia, poprawienie tej ostrości, myślę, że w każdym człowieku zbliża go do takiej wewnętrznej wrażliwości, do dostrzegania innego rodzaju piękna w drugim człowieku, mimo tego całego trudu, cierpienia i, i tego, z czym musimy się zmagać. Dostrzeżenia piękna w tym, jak bardzo możemy w tym cierpieniu wzajemnie sobie pomagać, jak możemy razem w tym cierpieniu trwać. Natomiast wydaje się, że żyjemy trochę współcześnie w takim nadmiernym kulcie szczęśliwości, w takim kulcie pozytywnego myślenia, no, które patrząc z ujęcia logoterapii nie świadczy o zdrowiu psychicznym, tylko właściwie o chorobie psychicznej. Ponieważ jest pewien stopień napięcia, który jest nieodłącznym elementem naszego życia, pewien stopień cierpienia. Dlatego, że możemy to sobie wyobrazić prostym wzorem. Jeżeli mamy pewne ja realne, jeżeli jestem ja realny, taki jaki tu teraz jestem, to w każdym z nas jest też pewien obraz ja idealnego, jest obraz pewnych wartości, do których dążymy. I ta linia pomiędzy ja idealnym a ja, a ja realnym jest nieustannie napięta. I ona musi taka być, bo taki jest charakter naszego życia. Jeżeli uznalibyśmy, że nie ma żadnego ideału, do którego dążymy, nie ma żadnych wartości, którym się oddajemy, to zabrakłoby nam motywacji do tego, aby działać. Jeżeli uznalibyśmy, że już jesteśmy w pełni tymi wartościami, że już to wszystko osiągnęliśmy, to również jest stagnacja, pewien rodzaj braku, braku pokory i trudno te, też, też tutaj mówić o no, zdrowiu psychicznym właściwie.
Więc ta linia jest i zawsze będzie w pewnym stopniu napięta. Natomiast kiedy koncentrujemy się na tym kulcie szczęśliwości i pozytywnego myślenia, to właściwie efekt jest taki, że ludzie współcześnie doświadczają jakby podwójnego smutku. Podwójnego w takim sensie, że raz, że człowiek jest smutny z powodu jakiejś osobistej tragedii, która mu się przydarzyła, a dwa, jest podwójnie smutny, ponieważ uważa, że nie powinien być smutny, bo powinien się uśmiechać i powinien być szczęśliwy. Więc jest to podwójna tragedia, w jaką wydaje się, że wpadamy czasami we współczesnym świecie. Myślę, że to jest większość tego, czym, czym chciałem się z Państwem, z Państwem dzisiaj, dzisiaj podzielić. Bardzo, ale to bardzo polecam książki Viktora Frankla, a szczególnie książkę pod tytułem Człowiek w poszukiwaniu sensu, która właściwie na całym świecie już się w ponad czternastu milionach egzemplarzy sprzedała, która opowiada między innymi o tym, czego Viktor Frankl doświadczył w trakcie pobytu w obozach i jakie nastawienie, jakie myślenie o tych wszystkich trudach, które go tam spotkały, pozwoliło mu przetrwać. Także dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie.